Witam, moi drodzy internauci, pewnie zauważyliście nowe intro moje. Jak wam się nie spodoba, woliliście tamte, no to proszę poproszę napisać w komentarzach jakie. Może zrobimy w tym odcinku nowe. Jeszcze nie jestem pewien. No dobra, to tylko tyle. Teraz mam jeszcze jedną sprawę. Będziemy rysować. Widzicie za chwilę. No, a my teraz będziemy rysować. No i to polega na tym, żeby narysować mnie. Może później, jak będzie trochę większa oglądalność, zrobimy konkurs, albo zrobimy konkurs już niedługo, a wy po prostu powiecie, żeby rysować coś, żeby każdy rysował. No dobra, zaczynamy rysować. Narysujemy sobie mnie. Tak na razie wygląda. Myślicie, że przypomina mnie, prawda? Myślę, że mnie przypomina. Jeszcze sobie raz spójrzcie. Jak to już narysowałem. Dobra. Rysujemy dalej. Większe. Ręka. Drugie. Trochę grubsze mi wyszło. Dobra. Takie na spodniach. Tak.
Dobra, to jestem cały ja. Spójrzcie sobie, czy nie przypominam wam tego. Ja myślę, że przypominam. Dobra, tutaj jeszcze narysujemy tego, co ja mam na koszulce. Jakiegoś takiego stwora, bo ja nie wiem. Spójrzcie. Dobra. To już nie będziemy wchodzić w szczegóły. Wylecieliśmy tylko jakby mój kanał. Dobra. Szymonek 1.0. Dobra. I tu zrobimy moje balony. Paweł i Michał. Nie będę wam mówił o tym. Świętej pamięci. To jest mój Michał świętej pamięci. Go możliwe, że pamiętacie. Spójrzcie na niego. Michał świętej pamięci. I Paweł. A Pawełka jeszcze tu chyba widzimy. Dobra. To jest ten challenge od Wasiel99.uw. Pamiętacie ten taki kubek z wodą, co ja piłem? Myślę, że tak. Zrobimy jego. Dobra, nie? No, nie wiem, co tam jeszcze może mieliśmy. Dobra, to myślę, że tak siebie ja na przykład narysowałem. Może zrobić coś podobnego, może coś lepszego. Może będzie coś jeszcze fajnego. No nie wiem. No i dobra, to o to mniej więcej chodzi, się przypatrzcie. No co? A, jeszcze wam zapomniałem, że macie nick na dole napisać, nie wiem, na przykład jakiś ten z tym Antek, nie wiem, kupa, buźka, nie wiem, coś takiego, wiecie, nick swój. Nick, on musi być, bo inaczej to wam, nie wiem, nie będzie widać. Dobra, to teraz jeszcze jedna rzecz, widzimy się za chwilkę. A teraz ta niespodzianka będzie żarcik. Co jest najbardziej mokrą częścią ciała? Staw. <laughs>